Nie mieliśmy.
Potem chciałaś, żebym miała, potem żebym nie miała, a teraz chcesz, żeby chciałaś znowu.
Ja do tego chyba nie.
Potem chciałaś. Nie, ja myślę, że chcesz.
Nie do tego mówię.
Do tego.
Śniewka!
No nie wiem.
Wojna na śniewki! Ej, takie, bo to jest mi potrzebne. Bo ja się nią boję. Fajne też.
No tego nie ma.
Brawo!
A pozwólcie gdzieś usiąść ludziom, dwóm ludziom. Tu, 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 tu. Możesz sobie muszlę przesunąć. Chodź. Pomóżcie się zorganizować, no bo nie będą przecież tak stać. Jeszcze tutaj mamy z 3 godziny grania.
Ola znalazła się numer.
I siedzenia. A jakby ktoś chciał skorzystać z toalety, to jest coś takiego tutaj. Jest w tajemnym przejściu z tyłu za właśnie Sławą. Za książkami. Tak. O, i zrobiło się miejsce na Sofię.
To jest dla sofistów.
Stop! Stop! Stop, stop.
Dla Safo!
A przepraszam cię, dziewczynko, dlaczego ty mówisz nam? Jest was kilka? Ciebie w sensie?
Tak, jest nas więcej.
I ile was jest? Ile was jest? Naprawdę?
To naprawdę włączę.
No to idź do łazienki, ja ci włączę podkład.
Nie będzie słychać!
Czekaj, nie słyszałam, co mówiłaś. Coś mówiłaś? Zamieszanie wprowadzacie, zbyt wielkie, ogromne. Do kogo ja mam teraz mówić?
Śniewki!
Dziewczyny są najlepsze.
Nie! Nie.
Jak będę chciała, to będzie przerwa. Jak Graża będzie chciała, to będzie przerwa. Jak będziemy chciały, to będzie przerwa. Jak będziesz chciał przerwę, nie będzie przerwy. Kto chce przerwę? Nie ma przerwy.
Bo jest mało tlenu. 3, 4.
Za mało tlenu.
Proszę otworzyć drzwi. 3.
O, ktoś wietrzy.
I
Lepiej ci?
2, 4.
Graża?
No zaczynamy.
Wiesz, co ty teraz gramy?
No, dlatego ci mówiłam.
A, to może damy im przerwę na chwilę, czy nie? A, no tak, nie, to nie.
Tak, to jest to. I teraz właśnie o to chodzi.
Dobra. Mogę sobie pozwolić na takie numery. Poczekaj, poczekaj jeszcze.
Dlaczego jest mi znowu za cicho, szefie?
Czemu ja znowu
Gdzie?
A, słyszycie mnie, jak gram?
Niezorganizowana!
Ty już się nie odzywaj, za dużo się odzywa. Za dużo, za dużo. Że za głośno.
O!
Schowana była. Nie, nie wiem, czy umiem. Zaraz się okaże, pierwszy raz będę grała.
Jestem uwagą.
Do takiej. Słychać ją?
Kurczaki, przepraszam was, ale bo jest taki galima, ja tego w ogóle nie słyszę, nic nie słyszę, na serio. Słyszę tylko cik, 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 cik i jakiś taki cium, psium, a nic zupełnie poza tym.
Ja też nie słyszę.
A to nie tak miało być, miało być zupełnie inaczej.
Ja wszędzie dają łam jajka.
Nie wiem, co mam zrobić, no nie wiem co. Zróbcie sobie przerwę, dobra, idźcie sobie na przerwę.
Zobacz, nie chcą.
No.
Fajnie brzmiało.
Dobra, głosowanie!